16. kolejka Futsal Ekstraklasy. Rafał Szlaga, witam serdecznie z hali chorzowskiego Maurice'u i zapraszam na polskie futsalowe El Clasico, bo właśnie w takich kategoriach trzeba dzisiaj rozpatrywać to starcie na szczycie pomiędzy Clearexem Chorzów a Rekordem Bielsko-Biała. Dla ekipy z Górnego Śląska to ostatnia szansa, żeby zatrzymać rekordzistów w drodze po kolejny mistrzowski tytuł. Po 15 seriach gier podopieczni Andrzeja Szłapy mają na swoim koncie 40 punktów i są liderem. Clearex jest drugi i zgromadził do tej pory 29 oczek. Nawrat. Jeszcze Bieli gol! 1-0! A jeszcze podanie do Biela, jeszcze lepszy strzał. Mogła nie znaleźć się w siatce. Biel ładnie teraz poradził sobie z Mizgajskim. Biel, podanie i gol! Asysta Biela, bramka Bondara, 2-0 w Chorzowie. Od 15 minuty Rekord prowadzi z Clearexem już 2-0. Ale teraz, ależ odpowiedź! Mizgajski 1-2. Chyba zabrakło trochę koncentracji. Kto przejmie bezpańską piłkę? Przejął Mizgajski. Wachuła w pole karne. Dobry powrót notuje Kubik. Budniak. Do Popławskiego. Popławski gol! 3-1 dla Rekordu. Artur Popławski pokonuje Rafała Krzyśkę. Nieco zaspała teraz defensywa Clearexu. Zawsze mówiono, że może wyjechać się z Polski. Próbować swoich sił portugalskiej lub hiszpańskiej ekstraklasie. Jak na razie udało się to jedynie Kałuży. Zastawnik gol! Jakby wywołany przeze mnie do tablicy zdobywa gola kontaktowego. Cóż za wolej Zastawnika. 2-3 w Chorzowie. A w taki sposób zdobył gola kontaktowego Mikołaj Zastawnik. Cóż za uderzenie, cóż za precyzja. Wyśmienitej okazji nie wykorzystał Wachuła, kiedy to nie zdołał zamknąć akcji z lewej flanki i doprowadzić do remisu. Teraz okazja dla Rekordu, ależ strata Zastawnika i gol! Paweł Magic Budniak! 4-2 dla Rekordu. Cóż za początek drugiej odsłony w wykonaniu podopiecznych Andrzeja Szłapy. Tym razem koncentracji zabrakło chyba podopiecznym Mirosława Miozgi. Mizgajski na pamięć, ale kapitalnie do Wędzonego, Wędzony gol! Cóż za akcja Clearexu, Mizgajski przerzucił piłkę do Wędzonego, a ten z zimną krwią pokonał Nawrata.
A więc znowu chorzowianie szybko zdobywają gola kontaktowego. Kolejny korner dla Clearex. Strzela w pole karne, gol! Leszczak i 4-4. Nie upilnowali Leszczaka w polu karnym rekordziści. I wszystko tutaj w Chorzowie rozpoczyna się od nowa. Zastawnik. Mizgajski! Gdyby uderzył z pierwszej piłki, gol! Cóż za akcja Mizgajskiego! Wydawało się na początku, że z tej akcji już nic nie będzie, ale Mizgajski przyjął spokojnie piłkę, oszukał jednego z defensorów i po raz pierwszy w tym meczu wyprowadza swój zespół na prowadzenie. Budniak. Budniak, Budniak dogrywa piłkę w pole karne, gol! Marek i 5-5. Król strzelców poprzedniego sezonu Futsal Ekstraklasy doprowadza do wyrównania. Dalekie podanie w kierunku Marka. Czy Marek był faulowany? Jaka decyzja arbitra? Czy będzie szósty faul? Tak! Będzie przedłużony rzut karny dla Rekordu. Oczywiście kompletnie obalają tę decyzję arbitrów zawodnicy oraz członkowie sztabu szkoleniowego Clearexu. Kto okaże się lepszy, kto wygra wojnę nerwów. Bondar! Nie ma gola! Jeszcze Bondar, jeszcze Dwiana! I gol! Gol! Bramka samobójcza! Jakim cudem ta piłka wpadła do siatki? Wachuła negatywnym bohaterem tej akcji. Aż z nerwów uderzył pięścią w słupek Ukrainiec. Samobójcze trafienie Wachuły w takim momencie. A więc szczęście jak na razie w tym spotkaniu jest po stronie Rekordu. Mizgajski. Leszczak. Mizgajski. Leszczak ma sporo miejsca! Zastawnik nie trafia! Ale było zagranie ręką. I mamy rzut karny. Trafiony w rękę Marek piłką. Nie umknęło to uwadze arbitra. I Clearex stanie przed szansą wyrównania.
Zastawnik czy Nawrat? Zastawnik, nie ma gola! Obronił ten strzał Nawrat, poszedł w ciemno w prawo. I na niespełna 2 minuty przed końcem tego meczu Mikołaj Zastawnik, największa gwiazda Clearexu, nie wykorzystuje karnego. 10 sekund do końca. Salisz, Mizgajski, Leszczak, Mizgajski, Mizgajski, Korpela. Jeszcze uderzenie z dystansu! I gol! Ten strzał został oddany jeszcze przed syreną. Gol powinien zostać uznany. 7-5. Rekord pokonuje dzisiaj Clearex Chorzów. Mają pretensje do arbitra zawodnicy i trenerzy Clearexu. Emocje tutaj były niesamowite. Brały momentami górę, a w taki sposób zdobyli siódmego gola w tym spotkaniu mistrzowie Polski, którzy teraz znajdują się już na autostradzie prowadzącej do obrony mistrzowskiego tytułu.